Czy wiedziałeś, że w samym sercu Stanów Zjednoczonych istnieją miasta, w których supermarkety całkowicie zniknęły, pozostawiając tysiące ludzi uwięzionych w pustyniach żywnościowych? Tak. Miejsca, gdzie zdobycie zwykłej, świeżej sałaty stało się prawdziwym luksusem. Dziś zanurzymy się w rzeczywistość, którą niewielu odważa się pokazać. Ameryka, która cicho się załamuje, ta, która nie pojawia się na pocztówkach, w reklamach Super Bowl ani w hollywoodzkich filmach. Dziś, ciekawy podróżniku, otworzymy oczy i serce, bo czeka nas inna, intensywna i głęboko ludzka podróż. Przygotuj się na poznanie ukrytej strony najpotężniejszego kraju na świecie, gdzie marzenia rozpadają się szybciej niż opuszczone budynki Detroit i gdzie piękno, kultura i ludzka odporność utrzymują się przy życiu w szczelinach systemu, który często je zapomina. Stany Zjednoczone przez dekady były symbolem obfitości, postępu i wolności. Ale jeśli ktoś oddali się nieco od świateł Nowego Jorku, Złotego Wybrzeża Kalifornii czy parków rozrywki Florydy, odkryje ogromną sieć miast i społeczności, które zostały dotknięte deindustrializacją, nierównością, zaniedbaniem państwowym i medialnym zapomnieniem. Detroit, Flint, Gary, Camden, Youngstown. Nazwy, które kiedyś były synonimami potęgi przemysłowej, godnej pracy, solidnej klasy średniej, a dziś pojawiają się w nagłówkach z powodu swojej dekadencji, pustych domów, zamkniętych szkół, zrujnowanych szpitali i ludzi walczących o przetrwanie z godnością. Ale to nie jest dokument, aby cię zasmucić, drogi podróżniku. To zaproszenie do spojrzenia na to, co niewidoczne, do odkrywania na nowo tych zakątków, gdzie opór, kreatywność i ludzka serdeczność stają się niematerialnym dziedzictwem Ameryki, która również istnieje. Zacznijmy od miasta, które wielu już uznaje za martwe, ale które wciąż tętni życiem. Detroit, Michigan. Stolica motoryzacji, kolebka Motown, symbol przemysłowej potęgi połowy XX wieku. W swojej złotej erze Detroit było domem dla ponad 1,8 miliona ludzi. Dziś ledwo przekracza 600 tysięcy. Są całe dzielnice, gdzie domy są puste, pokryte graffiti i pożerane przez roślinność. Wygląda jak miasto postapokaliptyczne. A jednak, gdy spacerujesz po jej ulicach, znajdujesz murale pełne życia, rynki społecznościowe, niezależne kawiarnie, kolektywy artystyczne i przede wszystkim ludzi, którzy się nie poddają.
Miejsca turystyczne wciąż tam są, jak majestatyczny Detroit Institute of Arts, który mieści jedną z najważniejszych kolekcji w kraju, czy Motown Museum, gdzie narodziła się muzyka, która naznaczyła pokolenia. Jest też odrodzony Eastern Market, gdzie w soboty mieszają się dziadkowie, młodzież i rodziny latynoskie, afroamerykańskie, azjatyckie i białe w morzu owoców, domowego chleba, muzyki na żywo i wymownych uśmiechów. A wiesz, co jest najbardziej uderzające? Kobiety z Detroit. Przedsiębiorczynie, matki, liderki społecznościowe, artystki. Są kolektywy prowadzone przez afroamerykańskie kobiety, które uczą uprawy żywności na opuszczonych podwórkach miasta, inne tworzą centra kulturalne w starych fabrykach, a jeszcze inne rozwijają przedsiębiorstwa społeczne, które, poza zyskiem, dążą do uzdrowienia zranionego miasta. Zaledwie kilka minut od Filadelfii, przekraczając rzekę Delaware, znajduje się Camden, New Jersey. Miasto, które przez lata uważano za jedno z najniebezpieczniejszych w Stanach Zjednoczonych. Ale niewielu wie, że pomimo swoich alarmujących statystyk, Camden jest również przykładem imponującej walki społecznościowej. Spacerowanie po Camden to odczuwanie mieszanki przygnębienia i nadziei. Ulice są świadkiem dziesięcioleci instytucjonalnego zaniedbania, ale także dzielnic, które zaczęły podnosić się dzięki organizacjom lokalnym, programom alternatywnej edukacji i projektom sztuki ulicznej, które przekształcają zaułki w galerie oporu. Tutaj również to kobiety podtrzymują niewidzialne struktury miasta. Latynoskie i afroamerykańskie kobiety, które tworzą społecznościowe przedszkola, pracują jako promotorki zdrowia w zaniedbanych dzielnicach, opiekują się starszymi, zapomnianymi przez system. W Camden bycie kobietą jest synonimem cichej siły, ale dekadencja nie występuje tylko w centrach miejskich. W wiejskich obszarach Apalachów, które rozciągają się przez stany takie jak Kentucky, Virginia Zachodnia i Tennessee, znajdujemy społeczności uwięzione w biedzie, uzależnieniu i braku możliwości. W miasteczkach, gdzie zamknięcie kopalni oznacza koniec wszystkiego, gdzie szpitale są oddalone o ponad godzinę drogi, a wskaźnik umieralności matek jest skandalicznie wysoki, jak na kraj pierwszego świata. I jednakże turystyka społecznościowa zaczyna zdobywać uznanie.
W małych miasteczkach, takich jak Whitesburg w Kentucky, lokalni artyści stworzyli centra kulturalne w opuszczonych budynkach. Są festiwale muzyki tradycyjnej, warsztaty ceramiki, spacery prowadzone przez lokalne kobiety, które opowiadają, jak przetrwały biedę, machizm i kryzys opioidowy. Te kobiety nie są celebrytkami, ale są bohaterkami codzienności. Jeden gotują, śpiewają, leczą, piszą i tworzą społeczność w obliczu kryzysu. One opowiedzą ci historię głębokiej, wrażliwej i autentycznej Ameryki. Gary, położona w stanie Indiana, jest jednym z tych miejsc, których wielu by unikało. Kiedyś była potęgą przemysłową, kolebką fabryk stalowych i domem tysięcy dumnych pracowników. Dziś bezrobocie i opuszczenie są normą. To także miejsce, w którym urodził się Michael Jackson, a chociaż istnieje małe muzeum poświęcone jego dziedzictwu, miasto wydaje się być zawieszone w czasie. Ale Gary także stara się na nowo odkryć siebie. Kolektywy młodych artystów odzyskują przestrzenie publiczne, a także istnieją nieoficjalne trasy turystyczne, które pokazują kontrasty. Od zardzewiałych budynków przemysłowych po jeziora Indiana Dunes, zaledwie kilka minut od centrum. Tam, między wydmami a chronioną przyrodą, człowiek zdaje sobie sprawę, że nawet najbardziej zniszczone miasta mają niespodziewane piękno czekające na odkrycie. Serce tych miast nie stanowi ich architektura, ani pomniki, ani nawet dane ekonomiczne. To ich ludzie. To są kobiety, które prowadzą stołówki społecznościowe, które tworzą biblioteki w garażach, które uczą dzieci kochać swoje miasto mimo wszystko. To starsze kobiety, które spotykają się, aby dziergać na progach swoich domów w Detroit. Nastolatki piszące poezję w kawiarniach Camden, liderki rdzennych ludów chroniące swoje ziemię w Dakocie Północnej. Te głosy, uciszane przez wielkie media, są esencją Ameryki, której nie chcą, żebyś zobaczył. Bo jeśli byś ją zobaczył, odkryłbyś, że w rozmowie z babcią z Apalachów jest więcej prawdy niż w tysiącu politycznych przemówień. Jeśli jesteś podróżnikiem pragnącym odkrywać więcej niż to, co oczywiste, te miejsca cię zmienią. Tutaj nie przyjeżdżasz, aby kupować pamiątki ani robić selfie z drapaczami chmur. Tutaj przyjeżdżasz, aby połączyć się z ludźmi, poznać prawdziwe historie, odkryć, że upadek to nie koniec, lecz szansa na nowy początek. Rozmawiaj z ludźmi, wspieraj lokalne biznesy, uczestnicz w wydarzeniach społecznościowych, odwiedzaj biblioteki, rynki, warsztaty. Słuchaj, obserwuj, ucz się.
Gościnność tych społeczności jest prawdziwa, ciepła i bezinteresowna, a jeśli wejdziesz z szacunkiem, wyjdziesz odmieniony. Ta podróż nie była luksusowa, ale była prawdziwa. To była podróż do tej Ameryki, gdzie upadek był okrutnym nauczycielem, ale także rzeźbiarzem charakteru, gdzie kobiety nie są influencerami, ale prawdziwymi architektkami nadziei, gdzie sztuka nie jest sprzedawana w galeriach, lecz malowana na murach zamkniętych szkół, gdzie godność kwitnie, nawet gdy wszystko wydaje się umierać. Więc następnym razem, gdy pomyślisz o Stanach Zjednoczonych, pamiętaj, że jest inna Ameryka, cicha, zapomniana, odporna, żywa. I ta Ameryka zasługuje na to, aby być widziana, słuchana i świętowana. Do zobaczenia w następnym miejscu, podróżnicy świata. Nie zapomnijcie zasubskrybować, dać lajka, jeśli ta historia otworzyła wam oczy, i zostawić mi w komentarzach: znacie miasto lub wieś, które wszyscy mówią, że jest zagubione. Ale wy wiecie, że wciąż tętni życiem? Do następnej przygody.